Cześć, witam was. To jest mój odcinek, który pokażę, kiedy on już, już, już na wykonaniu. I teraz tak, chyba działa już ukośnik spawn, bo mi zaczął działać. Nie wiem, czy graczom też. No tak, spawn jest taki jak był, tylko że nether doszedł. Tu jak było, tu jak było. Tutaj też jak było. Lecimy sobie. Tu jak było, tu jak było. Tu jest, tu zarobiona została świnka. I teraz tak, co jest fajne? Pod tym są spawnery, a tutaj na górze najlepsze jest to. Kurde, muszę sobie goda włączyć. To God Cox. Eee, no i sobie tutaj klikamy to i wylatuje nam mieczyk na świnki. Możemy z nim iść na P V P, to jest Fire Aspect jeden. <laughs> A jak też pada, to jest źle, no nie. Dobra, idziemy dalej. Może pokażę warpami warp. Po kolei. Balwan. Co jest na warp bałwan? To jest parkour, który możecie sobie przechodzić, kiedy chcecie. Nagrody są na eventach. Czyli jak ogłoszę event i że na bałwan, na przykład że na dwóch parkurach, co nie, no to sobie tam będą skrzynki na końcu tych i po prostu pierwsza osoba weźmie, to wtedy admin, to wtedy napisze ta osoba do admina, admin skończyłem, wtedy admin tego uzupełnia skrzynkę. No tutaj mamy taki parkour sobie, o czekajcie, tu jest dalej, to jest takie coś, a ostatnie piętro to jest, to jest takie już takie dla zabawy. Bo jak będziecie mieli normalne złote jabłka, to patrzcie, co zróbcie. Robicie coś takiego, podchodzicie pod tą lawę i hop, i wpływacie tam na górę, tak cały czas jedząc złote jabłka. Cały czas, cały czas, cały czas, no nie? I hop. Kolega wczoraj ledwo to przeżył, ale przeżył. Hop. Coś tam znowu skoczę. Ui. Warp. Działki, to działki są. Warp. Czekajcie, ja zadzwonię na gitarę właśnie wbiję do serwa. Siema. Czemu masz rangę head admin? Ja, jak coś, to ja teraz prezentuję serwer, bo aktualnie jest otwarty. Tekst, user, bolek, gro, ser.
No teraz tutaj są działki oczywiście, tak jak... A tam macie Bolka.
Dałeś mi admina?
Nie, czekaj, Bolek. Flybolek, uważaj, zaraz spadniesz!
A weź nie kasuj.
Co? Co nie kasuj? Ale już ci zabrałem.
Admina.
A ty masz gamę moda? Dobra. Jak coś, to ja tam ci pozabierałem itemy, wiesz. Tak jak na otwarcie. I tak tam masz jeszcze parę staków diaksów i tak dalej, no nie?
Mhm.
Zresztą mówiłem, że z- będę zabierał itemy do tego. No to tu mamy działki i tak dalej. Koledzy zabrałem itemy, bo były takie różne fajne eventy, zanim się od-, zanim otworzyłem serwer. No, teraz dalej. Warp, co jest dalej? Działki dwa. Chodź ze mną.
Co? Nieważne, nie wiem.
Ej, chodź na warp działki dwa.
Czekaj.
Dam ci flya i sobie też, sobie też, jak coś tam zauważysz, czego ja nie powiem, to Bolek. Tutaj mamy działkę, oczywiście możecie ją sobie zmienić, bo normalna działka to jest taka i możecie sobie zmienić na blok stone, grass czy coś tam jeszcze. No tutaj mamy takie działki, tam dalej. Czemu tu jest grass? A, już wiem, kogo to jest działka, dobra. No nieważne. No i teraz dalej. Warp. Co jest dalej? Po działkach dwa. End. Warp, end, to jest normalny end.
Ty nagrywasz?
Tu mamy enda sobie, ender dragony też są.
Nagrywasz?
Trzy. Tak, nagrywam.
Słyszę.
Prezentację. Trzy ender dragony, ukośnik fly, bo mi się wyłączył.
Witam was.
Czemu nie mogę sobie latać? Dobra, już to tu są ender dragony. No dalej, warp. Eee, event. Ej, spróbuj ukośnik spawn i powiedz, czy działa. Event to tu są różne takie eventy. E, że tu jest taki na przykład jakieś bloki diaksowe czy coś, no nie? No i właśnie takie coś było wtedy i dlatego po prostu dlatego trzeba było im zabrać trochę temu. Dobra, dalej warp. Weź po, powiedz, gdzie się respisz na ukośnik spawn.
Na platformie.
Na tym, na tej półkuli?
Tak.
No to naprawiłem, widzisz?
Tak.
A Murzyn tego nie ogarniam. Warpex to i to jest taki już dla koksów taki Warpex. Warp Expinde jest dla słabszych graczy. Tam się automatycznie w Expinde moby respią, a tutaj to jest, to są spawnery, tylko że nie chcą się wczytać. O, wczytały się. No i każdy takie stąd, co tu je, widzicie, to jest spawner. No nie, i sobie to już jest takie dla koksów. Warp dalej. Następny warp. No, Expinde, właśnie wam pokażę. To jest Expinde. To sobie podświetlę oczywiście. No i tutaj się różne moby spawnią. Dobra, to będzie Endermana. Tu się potem dorobi. Możecie tego grasa niszczyć i tak dalej. Stawiać sobie tutaj, możecie domki jakieś pobudować albo coś. Ale miałbym jedną prośbę, jak chcecie, żeby tu były te moby, to nie niszczcie tutaj spawnerów różnych, na przykład tutaj chyba był. Nie, nie tutaj, nie pamiętam gdzie był, jakiś gdzieś był. Warp, dalej, warp, handel. Handel to handel, po prostu. Macie tutaj sobie wieśniacy się respią, coś się nie respią. Hop. O, no właśnie, spawner wieśniaków. Hop, spawner wieśniaków i hop. Wieśniaków i hop, wieśniaków. No i tutaj się wieśniacy spawnią sobie z nimi handlują. No da, dalszy warp. Ukośnik warp. Handel? Nie, bo to są działki dla moderatorów, więc nie będziemy się tym zajmować. Moderatora na razie nie da, nie da się dostać, więc to jest nieważne. To są działki pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. No dobra. Parkour Tofi. No to to jest taki... Tofi, parkour Tofi. To jest taki parkour parę tych i jak na tym jest event, to naprawdę są dobre nagrody. Na przykład diaksowe Q Prot, Prot jeden załóżmy, żelazo całe Prot dwa plus miecz, diaksowy sharpness trzy załóżmy. Takie tam są za ten parkour na eventach nagrody załóżmy. No, co dalej? E, warp. Piekielne działki to są działki dwa, no nie. Warp P V P. Co to jest warp P V P? To jest taka... To jest stary spawn, tak, tak powiem. Więc żeby wejść dalej, musisz hop. Ja bym to zrobił inaczej trochę. Bo to się nie da wejść. A, już wiem jak to się wchodziło, sora. Przepraszam bardzo. Po tym ka-, po, tutaj na ten kaktus się wskakiwało. I potem trzeba było tu, tak? Na ten kaktus on taki był? Nie, on urósł. No to hop. Ten kaktus hopa.
A w ogóle na ten kaktus, żeby on nie rósł, to się zrobi, żeby nie rósł. Hej, chodź, chodź, bo pokażemy. Ja jestem na flyu, ty, ja tobie też dałem flya jak coś. Czego dam? Ci. Chodź. Jestem na Warp P V P. Tutaj macie to, to, takie o, właśnie. Duże kak-, dużo kaktusów i tak dalej. To jest takie większe P V P. A teraz idziemy na Warp P V P dwa. To zostało zbudowane wczoraj. Tu, żeby wejść na wyższą platformę, trzeba parkurować. Załóżmy sobie, weź, weźmiemy, będziemy chcieli wejść na pierwszą. Ja teraz mam, gram ogólnie na dziesięciu F P S-ach, żeby się szybciej filmy wstawiały. Mm, więc mam tak ustawione, więc trudno mi parkury przechodzić. Jakby, jakbym... Kurczę, no widzicie, o co chodzi. No tutaj i teraz na, na to, na to i tutaj jest na to, na to, na to. I najwyższa platforma to jest ta sobie. O. Jak ktoś ma potkę na fire, to sobie przejdzie szybciej, weźmie, weźmie, załóżmy tutaj sobie wejdzie. I, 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 tylko żeby nie wszedł w to. I sobie załóżmy stąd skoczy. Zakładajmy na golda, no nie? No i nie doskoczyłem. No to może nie doskoczę, albo na przykład tutaj sobie wpłynie. Albo coś. Może tutaj lawę wyleję. To jest taki lepszy pomysł. Sobie może game moda włączę. Co jest? Aha, to tu jest lawa. Mhm. Dobra, no to tak będzie. I tu się lawa leje, no nie, tutaj mamy. To jest Warp P V P dwa. Dalej. Yy, warp sklep. Jesteś?
Jestem, jestem.
No to tutaj macie sklepa. No tutaj takie różne pierwsze piętro jest. O, wiem, co można jeszcze zrobić. Sklepa dokończyć. No dobra, no to się zrobi po filmiku. Lol. Dobra, no dalej. Warp. Spa. Ale nie, to, to już nie, to nie jest już ważne warp spawn, bo naprawiłem. I survival. Warp survival, to macie tu sobie survival, tu jest P V P i tak dalej. Ym... Nagrywam! Warp świnia, no to już widzieliście tą świnkę.
Dalej, warp. Co my tu mamy dalej? V I P. Warp V I P, to są informacje o V I P-ach i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj mogę wam przeczytać. V I P dwa razy premia do trzeciego lutego, V I P koszt trzy sześćdziesiąt dziewięć, trzysta czterdzieści, A P K K trzysta, siedem zero, podaj, sprawdza. Prawidłowy dostajesz V I P-a i item. No i V I P potrzebuje diaks, diaks miecz razy dwa, żelazne item razy trzy, diaks kill off razy jeden, E Q żelazne prot dwa i start chleba, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Tego trochę jest. Tu mogę wam pokazać ogólnie jak to, jak to takie itemy, tylko że nie po tyle, tylko trochę mniej, no nie? Ale ogólnie to takie itemy otrzymuje V I P. No to dalej. Yy, ja nagrywam! Yy, warp zamek, no to to jest taki fajny zameczek. Tu mamy tron jakiś, tu jakieś biblioteczki. Tutaj mamy jakąś piramidę, tutaj mamy piramidę na górze jakąś, o. Tutaj lawa jest. No nie. Ten zamek ogólnie wygląda tak, a cały spawn ogólnie to wygląda, już wam pokazuję. Kurczę, nie chce mi się, a, chyba wiem czemu. Options, video settings, no właśnie, team. Ja na ekstremę zwykle gram. No, ogólnie cały spawn to wygląda fajnie dosyć. Tutaj spawn z góry. No to to jest nasz, to jest mój serwer. I teraz ten Wolek, co ty robisz? Chodź, pożegnamy się w twoim domku. G M zero. Weź tak na shifcie, albo bez shifta i cześć. Pożegnaj się!
Gdzie ty jesteś?
Dobra, po prostu stań na shifcie i patrzcie. O, tak i tam machaj rączką. Powiedz cześć.
Hejo.
Cześć.